Witam Was w kolejnej części kursu. Dzisiaj powiemy sobie o narzędziu stempel, które na pierwszy rzut oka jest bardzo podobne do pędzla korygującego. Natomiast różnica polega na tym, że o ile pędzel korygujący analizuje nam otoczenie wokół obszaru edycji lub miejsca wskazanego przez nas w celu jak najlepszego dopasowania i wypełnienia określonego miejsca z uwzględnieniem zawartości, tak stempel pozwala tylko na klonowanie fragmentów obrazu. Jeśli kwestie związane z pędzlem korygującym i punktowym pędzlem korygującym są dla Was niejasne, to zachęcam do zapoznania się z wcześniejszą lekcją. Link znajdziecie w opisie pod tym filmem. Używając narzędzia stempel warto być świadomym jego zalet i ograniczeń, ale jeśli Wasze działania będą przemyślane, to możecie uzyskać dzięki niemu naprawdę fajne rezultaty. Mamy tutaj pełną kontrolę nad tym, co i gdzie będziemy umieszczać podczas klonowania pikseli i może dzięki temu, i możemy dzięki temu dopasować wszystko ręcznie, tam gdzie automat sobie z tym nie poradzi, ale należy mieć też na uwadze to, że Photoshop w tym wypadku nie będzie przeliczał i dopasowywał nam pikseli oraz barw do otoczenia. Zaraz zobaczymy, jak to wygląda w praktyce. Porównamy sobie teraz działanie tych narzędzi, które już znamy. Na początek powielimy sobie naszą warstwę, używając skrótu kontrol i J lub Command i J na Macu. Powielimy ją trzy razy. Widzicie, mamy teraz cztery warstwy w naszym panelu. Dwie górne warstwy ukryję, dolną zostawię na razie bez, bez zmian. Będziemy mogli sobie porównać efekt jednego i drugiego narzędzia. Wybierzmy sobie najpierw punktowy pędzel korygujący i mając aktywną tą warstwę, którą tu widzimy, próbujemy sobie wymaskować tą postać tej kobiety siedzącej tutaj na tym pomoście. Zaznaczamy. OK i czekamy, aż Photoshop nam to przeliczy. No i jak widzicie, efekt jest co najwyżej średni. Włączmy sobie teraz tą warstwę i wybierzmy pędzel korygujący. Tak jak już wspominałem, jeśli macie jakieś wątpliwości odnośnie działania tych dwóch narzędzi, cofnijcie się do poprzedniej lekcji. Spróbkujemy sobie tutaj te piksele. W tym miejscu powiedzmy. No i zaczniemy tu malować. Jeśli chodzi tutaj o tą część, gdzie mamy wodę, nie jest najgorzej, natomiast zostaje nam tutaj cień po naszej postaci, natomiast no tutaj już, już ciężko nam jest zrobić dokładne dopasowanie. Moglibyśmy pobrać te piksele tutaj i próbować to zrobić, no ale jak widzicie, nie, nie jest ten efekt jakoś zabójczo Zabójczo dobry. Ok, teraz wybierzmy sobie naszą warstwę na wierzchu. Przywróćmy ją, żeby była widoczna. Upewnijmy się, że mamy ją aktywną i wybieramy narzędzie pędzel. Narzędzie pędzel mamy tutaj, bądź możemy użyć skrótu S na klawiaturze. Ja wybiorę sobie teraz stempel. Wybierzmy sobie większą końcówkę i podobnie jak w pędzlu korygującym musimy najpierw dokonać pobrania pikseli, których będziemy używać. Żeby to zrobić, przytrzymujemy klawisz Alt na klawiaturze bądź Option na Macu i pobieramy sobie piksele tutaj. No i widzimy, czym będziemy tak naprawdę tutaj mogli malować. No i ukrywamy to, czego chcemy się pozbyć. Jak widzicie tutaj w tym miejscu, gdzie mam wodę, jest ok. Natomiast problem pojawi się znowu tutaj, gdzie mamy już to, ten pomost. I w tym celu pobierzemy sobie teraz próbkę stąd. Dopasujemy tak, żeby było jak najlepiej. Widzicie ten plusik, który tutaj podąża na prawo od mojego pędzla. To jest miejsce, z którego próbkowane są piksele. Jak ja przejadę tutaj dalej, zacznie mi się pojawiać ten, to łączenie tutaj. No i w tym miejscu już należy, należy przestać i pobierzemy sobie jeszcze raz. Stąd i znowu możemy tutaj sobie to zamaskowywać. Teraz pobierzemy stąd. Ja staram się tutaj pilnować, żeby te linie, gdzie mamy łączenie desek, się zgadzały, żeby wszystko wyglądało tu możliwie jak najbardziej naturalnie. Znowu pojawił nam się ten sznur. To nie jest jakiś duży problem. Teraz pobierzemy sobie z tej strony. I ponownie tutaj będziemy sobie ten obszar maskować. Teraz możemy już pobierać stąd, na przykład tutaj, tutaj stąd. No i jak widzicie, tutaj efekt jest dużo lepszy. Zobaczcie, tutaj mamy, nazwiemy sobie tą nazwę stempel.
Tu mieliśmy pędzel korygujący, a tu mieliśmy punktowy pędzel korygujący. Zobaczcie teraz, jaka będzie różnica między, między tym, co osiągnęliśmy. Tu mieliśmy punktowy pędzel korygujący. Zobaczcie, jak to wyglądało. Tutaj mieliśmy zwykły pędzel korygujący. Natomiast tu użyliśmy narzędzia stempel, no i wygląda to zdecydowanie najlepiej. Jeśli chodzi o podstawy narzędzia stempel, to już wszystko. Być może w przyszłości wrócimy sobie do, do niego jeszcze i poznamy bardziej zaawansowane techniki. Ja na ten moment Wam już dziękuję. Zachęcam do zasubskrybowania kanału i zostawienia lajka pod tym filmem. Jeśli macie jakieś pytania, to zostawcie komentarz. Do zobaczenia w kolejnym materiale.